Mała plaża. Niestety musimy szukać czegoś innego, bo tu jest troszkę zaniedbane to miejsce. Jedziemy szukać czegoś innego. Jakiś skałek, może coś do nurkowania. Dzieciaki chcą ponurkować. Ładne, piękne miejsce, ale troszkę trzeba tutaj wykazać zainteresowania, żeby to doprowadzić do jakiegoś fajnego stanu. Bursztynek, bursztynek, znalazłem go na plaży. <clears throat> Mamy na dachu naszego apartamentu. Tutaj widzicie wielką plażę z góry. A my zaczęliśmy już powoli grillować. Zaraz wjadą rybki. <laughs> Pięknie. Pięknie.
O, moment.
<laughs> Lewandowski.
Lewandowski.
Zdobyty.
Tak jest, no i się kręci.
Dzieciaki łowią ryby, a tam panowie zbierają kraby. Sebastian złapał pięknego kraba.
Sorry.
O, super.
I co, nie będziesz już?
Zróbcie zdjęcie. Czekaj, on to ma zęby?
No takie żuwaczki. On tu sobie wkłada pokarm i później do kraba. Taki czasami, potem ma takie mniejsze.
Widzisz?
Ale silny jest.
Czekaj, dam mu jakiegoś robaka.
Tu masz takie o zęby. Mm.
Ej, mama, daj.
Dawaj. O, poszedł, panie.
Zosia, dawaj!
Dawaj. Poszła. Dwa, jeden, go! Słoneczny Patrol. Odcinek number one.
Mamo, ja chcę wejść
Uwaga.
Bokiem się obróć! Jak później, jak już wystartują!
<laughs> Falstart! Dawać! Trzy! <laughs>
A to oni leżą.
Filipek!
Jesteśmy na próbunkach u pana fajnego.
Dla dzieci.
Jemy sobie rakijkę, oliwę ma.
Wersja z miodem, z, z limonką.
Pięknie tu jest.
Grubek uważasz.
Macie bluzy po pięć euro. piętnaście euro.
Karol, zobacz. Patrz, ma na ten strój. Różowy. Ten strój, takie coś. Nie no, ja cię proszę.
Będąc w Ulcinji warto wskoczyć sobie tutaj na taki bazar. Jego ciężko dostrzec z ulicy, ale po prawej stronie jakbyście wracali z malej plaży.
Co?
Gościu ci macha.
Hello!
Gościu macha, bo już zaprosił nas na jakiś tam, ale...
Oliwki.
Chodź, Jula.
Miód?
Miód sosna.
Miód sosna?
Sosnowa.
O, a ze sosny to nie mieliśmy miodu.
A w jakiej cenie?
A, o.
Probaj, posle cena, probaj.
O.
A ako dobra cena, ako ne dobra, šta cena, šta treba cena?
Masz, oj, sorry. Mmm, ale pyszne.
Sosna, sosnowa.
Takie nie jadłem.
No.
Nema to Polska, Polska.
Sama Polska.
Nema Polska sosnowy.
Nie ma.
Nema, znam, znam ja.
Nie ma, nie ma. Nie ma.
Dobre.
Sosnowy ten.
No.
Pieprz. Papryka. Orzechowa. Co, bierzemy tą sosnową?
No, a w jakiej cenie?
Nie wiem.
Nie, o, ten, miód.
Cien, sosnowa.
Sosna dziesięć euro.
dziesięć euro?
No, bierzemy.
To jest dobra.
Masz, orzeszka.
<laughs> Jeszcze malutka.
Mm.
Nie, ja dziękuję.
Co? Dobra, to co, Karol? O, jeszcze perfumy.
Co to?
No. A jest zapakowany?
No bo to jest... Co?
Nie ma.
Mhm. Spróbowałem sobie.
Bo ja chcę to jako prezent, kurde.
No.
Karol, bo ja chcę to jako prezent, bo musi być zapakowany te perfuma. Czy jest?
A.
Good. Golden Star is the best.
Kurde. Mm.
Mm.
All this, only you. Good.
Kurde.
No problem.
No, bo to jako prezent. To jest for that. No.
I know, I know, but no problem. Your, your dad is not your your cousin, your dad.
No, no, no. Hmm.
To co?
No nie wiem, no. Nie, bo to jako prezent to wiesz.
No to dobra, dobra.
To nie, to tylko to.
To dobra, to miody.
Okej. Hmm?
Awesome.
Za osiem?
Osiem. Dobra.
No dobra. <laughs>
Dobra, osiem. Osiem.
Nie no. No. <laughs>
Osiem. <laughs>
Okej.
To?
Osiem.
Three euro, good, good price.
Trzy?
Three.
Okej, okej, take it. Good price.
Okej.
Dobra, już?
Orzeszki.
Halwa.
Halwa?
Halwa.
How much? Two euro. Take it.
Ale nie waniliowa, ale nie waniliowa.
Mamie! Wa, wa, o.
Druga. O, tak. O, jeszcze jest orzechowa. Jest
O.
To orzechową.
orzechowa, dobra. A mamie?
Okej. No to weź mamie też.
To mamie jeszcze. Jeszcze jest. Dobra, wsio. Dawaj, haj. No, pani dała nam spróbować.
Pyszne.
Daj.
Chodź.
Oh my god.
Świeże.
Okej.
Świeże.
A to weźmiemy pięć. O, okej.
Okej.
O, wystarczy. Już, już. Mhm. Nie, to mamy. To mamy. To okej.
A, посмотри.
No daj pani.
Daj pani. Beztroski przejazd na dachu. Zobaczymy, czy dostanie jakąś gałęzią. No dawaj, dawaj. O, jest szansa? Cyk, zrobił unik. No cwaniaczek. Nie pierwszy raz już jeździ na dachu. Kus... Kuski przyszły sobie na plażę. To jest plaża, a tu są kuski. To pokazuje, jak ciekawie tutaj jest. Każdego dnia coś nowego. Proszę. No i tutaj mamy takie orientalne widoki, jak krowy za szybą. No coś innego. Kuski, krówki i tak w kółko. Coś zawsze zaskakującego.
Chodź wam zrobię zdjęcie. Stańcie sobie. Julia. Chodź tutaj. To jest zdjęcie. Julia.
Ej,
No i tam tyle trawy kupować, żeby powstała, nie? Ale to jest
Chodź, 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 chodź.
Zabieramy do Polski. Proszę.
Dawaj kozę Polski.
Proszę, ale sobie skaczą zgrabnie. Nauczone.
Uważajcie, tam jest kupa.
Dobrze, dziękujemy za wskazówki, Julcita. Będziemy się trzymać ich.
Jeszcze idzie do nas mała.
Okej.
Ja mogę iść.
Chodź.
To by było na tyle w sumie w tym odcinku.
Chodź, chodź, już jedziemy. Chodź.
Zobaczcie na te piękne zatoczki z góry.
Tutaj taka panorama.
Mam nadzieję, że Wam się podobały epizody z Czarnogórą. Myślę, że wrócimy tutaj i będziemy mieli okazję jeszcze ją odkryć.
Panorama
Trzymajcie się, cześć!
pięknych zatoczek.